Halo?
Zanim zaczniemy, zostaw subskrypcję oraz like. Wpadaj również na mój TikTok trzytrzy, link w opisie.
Dobra, włączyłem głos. Halo? Jest głos włączony. Dobra, włączyłem głos. Jest głos włączony. Dobra, włączyłem głos. Jest głos włączony.
Sprawa jest pilna.
Jasne, co się stało?
Słuchaj, kupiłem w Selgrosie kupiłem mascarpone, które ma datę ważności do 17 lutego i okazało się, że jest bąbelek pleśni w tym.
Oj, to nie najlepiej. Jeśli jest pleśń, to lepiej tego nie jeść. Możesz spróbować zwrócić to do sklepu albo złożyć reklamację.
Nie, to nie wchodzi w grę. Słuchaj, pytanie jest, czy jak wyrzucę ten kawałek z pleśnią, to czy reszta jest dobra?
Pleśń może się rozprzestrzeniać niewidocznie, więc dla bezpieczeństwa lepiej nie ryzykować i nie jeść reszty.
No a gdybym to zjadł z tą pleśnią, to co mi będzie?
Zjedzenie pleśni może prowadzić do problemów żołądkowych, a w niektórych przypadkach do poważniejszych dolegliwości. Lepiej tego unikać.
Jakich poważniejszych dolegliwości?
Dokładnie. Pleśń produkuje toksyny, które mogą być szkodliwe. Jeśli masz wątpliwości, zawsze lepiej być ostrożnym i zrezygnować z takiego produktu.
Aż mi się przypomniało, że mam przegląd w lutym. A wy kiedy macie przegląd?
Ojciec. 5 złotych. Zaraz wchodzę ci do domu i oddaj pieniądze z renty.
<laughs> Automaty DZORDZO FAIL.
Już napisy AI, bo jestem głuchy. No trudno. Pozdrawiam.
Daj przepis. Słuchaj, na patelni rozpuszczasz masło. Ilości ci nie powiem, bo ja zawsze na oko robię. Masło, dajesz czosnek posiekany w plasterki. Musisz to zeszklić. Dajesz papryczkę chili posiekaną w plasterki.
My w naszym przypadku daliśmy dwie.
Dajesz sól, pieprz mielony.
Nice.
Grubo mielony.
D i to raki. Tuszol iPhone'a 13, kochany wędkarzu.
Dodajesz krewetki. Nie. Dodajesz krewetki, zalewasz białym winem wytrawnym.
Dobra,
dodajesz świeżo posiekany ten Pietruchę, znaczy pietruszki i dusisz to.
pietruchę.
Jak się nie da powiedzieć? Na pewno się da, wszystko się da.
No raz jest lepiej, raz jest gorzej w tej branży, tak to wygląda.
No dobra, ale zazwyczaj. Taka no, twoja średnia dniowa, no. Żeby nie zaniżać ani nie zawyższać.
Taka dwójka.
Dziennie.
No.
Okej, a na miesiąc?
No, ciężko powiedzieć, bo jest Bo jednego tygodnia pracuję 6 nocek, a kolejnego tygodnia, tak jak ostatnio, że pracuję tylko po dwie nocki.
5 dych będzie? Czyli powiedzmy 30-40.
ale no, Ale zawsze jak mam na przykład pracuję dwie nocki, to staram się też w te dni wolne, wiesz.
Okej.
Psylocke będzie tu gitem, ale ewentualnie jak nie chcesz Psylocke, możesz wziąć sobie Punishera.
Sama. Chociaż śniadanie zrobiłam. Dzisiaj zrobiłam angielskie śniadanie i jajka po turecku. Wracaj do domu, wracaj do domu. Chodź. Chodź, bo wychodzę. Aha. To jest niesamowite, że ten kot za mną tęsknił. <laughs> No chodź no. No Mozart, muszę wrócić na noc.
Serio? Teraz te live'y będą takie, żeby te 5 godzin zrobić. To są próbne live'y. Wszystko jest teraz próbne. Cały tydzień. Aż będzie perfekt. Będzie dobra jakość, dobry dźwięk. Będą pizze, będzie kurier, będą setunie, będzie wszystko.
Franek, zaśpiewaj dla mnie, a wczoraj miałem taki sen.
A wczoraj miałem taki sen, że mam pod wodą dom. Śpiewają ptaki. Jestem tam znowu sobą, z nią. Słychać fale.
Ale fałszujesz.
Pięknie śpiewa.
Ona chyba większa nie będzie, tylko taką trzeba zrobić. W kształcie Polski.
Tak, o. No.
I taką zostawiamy.
Tu patrz. Cypel helski tu się już robi. Polska. Kocham Polskę.
Kocham Polskę też.
Co Dasza cię podesłała? Jesteś tam jej pracowniczką, czy?
Byłam.
Byłam. Okej. A teraz czym się zajmujesz?
A teraz pracuję po prostu w innym salonie.
Okej. No i tyle.
I uczę dzieci tańczyć, co jest ciekawe.
Tak?
Więc w nocy zajmuję się tatusiami, w dzień ich córeczkami.
Drodzy kochani, na śniadanie szejki owocowe z białkiem, z bananem, zamiksowane, bo ja rano nie umiem jeść. Ryżyk z kurczakiem, z fasolką, podwójnie. Na wieczór mam sałatkę z tuńczyka. Na podwieczorek, widzowie, miałem jedną pomarańczkę i orzechy włoskie. I co? I no, zaczynam zmianę życia.
Oglądamy na religii, ksiądz pozdrawia. Pozdrawiamy serdecznie księdza! In nomine Patri Filia Spiritus Sancte!
Hello, my name is Amar. I'm a fastest Lego układacz. Fastest Lego układacz in the world. Look.
Damn!
Pójdę spać, to będę szukał mieszkania. Już koleżanka jakaś mówiła, że mi tam szukała mieszkania i tam wysłała mi coś, mówiła, że podobno dobre, to sobie zobaczę. No, więc jest bardzo dobrze. Widzę, że entuzjazmu nie widzę za dużo w twoich słowach, ale trudno. Myślę, że nigdy, nigdy nie sprostam twoim oczekiwaniom wobec mnie. Ta brak odpowiedzi jest bardzo wymowny.
Coś pięknego. Dobre, nie?
Zrobił.
Chyba nie ma piękniejszego komplementu dla kucharza.
Powiedz Frankowi, że przelał mi 200 zł. Franek, przelej 200 zł dla Malek 2K.
Dobra, niech mi napisze na Instagramie, bo ja generalnie codziennie wybieram widza, któremu przeleję tak od 100 do 300 zł.
Tyle. Powiedziałem tyle.
Dobra. Na bok, na bok, na bok. No i to jest nasze tiramisu.
<clears throat> Ręka, która karmi. Tak to nazywamy.